Siemaneczko, ziomeczki, w kolejnych odcinkach Minecrafta. Jak widzicie, nie jestem na serwerze Hardcraft, bo jestem po prostu na swoim. I chcę was po nim oprowadzić, to będzie zamiast <sighs> wtorkowego odcinka. W czwartek mam nadzieję, że tamten odcinek się pojawi z Hardcraft. I teraz was po spawnie oprowadzę, znaczy wam pokażę. Tutaj macie różne zasady. Zasady serwera, administracja serwera, VIP i SVIP do kupienia i enchanting na 30 level. Tak wygląda spawn, sam go robiłem. I teraz was dalej oprowadzę po innych budowlach. Tutaj macie wymieniarkę. Tutaj macie do wymieniania, tutaj będą skrzynki, bo rzucanie to jest bez sensu. Dalej macie portal. I tutaj tak to wygląda. Na szybko was oprowadzę. Tutaj macie różne zwierzątka, jak ktoś mięsa nie ma. Tutaj już jest, od razu mówię, że można się bić. Są kuboidy na domy. Jak tu jakiś nowy gracz dojdzie i będzie mieć dom, to może mi powiedzieć, to założę mu kuboida. Tu jest jakaś chatka byłego gracza, ale to była chatka, bo ma nową. Tutaj jest dom Szaketa. Tak on wygląda, mi się podoba, nie wiem jak wam. Dalej jest dom Windowsa. Tak wygląda dom Windowsa. Tu jest coś popsute, nie wiem, o co tu chodzi. Oj, creeper. Dalej jest dom Tyni. Tak on wygląda. Oprowadzę was trochę po nim. Tak on wygląda. Tutaj to wygląda tak. I tutaj to tak wygląda. Przebieralnia 1, przebieralnia 2. Dalej wejdziemy na Homa. Oczywiście to nie jest mój dom, to jest dom graczy, tylko że sobie zapisałem go, żeby już tam nie szukać. Tak on wygląda. Mi się podoba, bardzo mi się podoba. Tutaj jest to. O, właśnie jest jeden gracz. To wygląda tak. Tutaj jest pokój do alchemii, o ile się nie mylę. Ładny widoczek jest stąd, naprawdę. I oczywiście powstają nowe domki. Tutaj jest serwer 10-slotowy.
To, co chciałem pokazać, to wam pokazałem. Teraz się tepnijmy na spawna. Wbijać, po prostu IP będzie w opisie. IP będziecie mieli w opisie. Serwer 10-slotowy, ale chcę go powiększać. No to nic, subskrybujcie, łapkujcie. Piszcie komentarze, wysyłajcie do znajomych. Z bardzo chęcią przyjmę was jako graczy. Eventy będą, wszystko będzie. Spawn mi się podoba, sam go robiłem. Znaczy z kolo. No i to na tyle, mi się podoba, we wtorek go wstawię, zamiast wtorkowego odcinku z Hardcraft to będzie mój serwer pokazany. To nic, ziomeczki, trzymajcie się, łapkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. No i to na tyle, pa pa.